Dzień dobry. Na dzisiejszym briefingu prasowym w Starostwie Wołomińskim. Proszę o zabranie głosu pana starostę Adama Lubiaka.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, chciałem powitać bardzo serdecznie ministra w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, który w dniu dzisiejszym opowie nam o nowym programie, pan Paweł Szefernaker, który opowie nam o nowym programie, jaki z inicjatywy pana prezydenta Andrzeja Dudy będzie wdrażany w samorządach na terenie całego kraju. Panie ministrze, bardzo proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, ja pełnię funkcję także pełnomocnika rządu do spraw współpracy z samorządem. W Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji jestem współprzewodniczącym Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu, więc od samego początku pandemii monitorowaliśmy kwestie problemów, które wynikają w związku z epidemią koronawirusa w samorządach. Już w tych pierwszych tarczach, które były przyjmowane przez rząd i przez parlament w marcu, były przepisy, które usprawniały możliwość funkcjonowania samorządu w trakcie, w trakcie epidemii. No, jednym z takich pierwszych przepisów to był przepis umożliwiający odbywanie zdalnych sesji. No, wiem, że u Państwa dzisiaj także tego typu posiedzenie zdalne odbyło się. Później były przepisy różne inne, organizacyjne dla samorządu, ale no, cały czas samorządy zgłaszały potrzeby związane z finansami. I tak jak kolejne tarcze przyjmowały rozwiązania, które pomagają uelastycznić budżety samorządów, tak już po tym, no, na końcówce pierwszego półrocza, drugiego kwartału, mając dane z pierwszego kwartału, Ministerstwo Finansów, Ministerstwo Rozwoju przeanalizowało potrzeby, jakie w tej chwili są w samorządach, finansowe związane z sytuacją związaną z epidemią. I w wyniku, w wyniku tych konsultacji także z samorządami, ze wszystkimi związkami samorządów, od najmniejszych gmin wiejskich po y, gminy y, Związek Miast Polskich, y, także Unię Metropolii Polskich, y, Związek Powiatów Polskich, po konsultacjach y, z inicjatywy pana prezydenta Andrzeja Dudy y, rząd przyjmie program na mocy ustawy, która w tej chwili jest w parlamencie, Fundusz Inwestycji Samorządowych. Wczoraj ten fundusz został zaprezentowany razem z panią premier Emilewicz, ministrem rozwoju. Mówiliśmy o szczegółach tego programu i chciałbym dzisiaj także tutaj, dziękując za zaproszenie panu staroście, parę słów na temat tego programu powiedzieć.
Wychodząc naprzeciw tym oczekiwaniom, o których mówię ze strony samorządów, wiemy, że w tej chwili najważniejsze z punktu widzenia samorządu, ale także gospodarki globalnej, jak i lokalnej jest utrzymanie tych inwestycji, które były planowane. W związku z tym jest przygotowany algorytm, według którego gminy i powiaty, wszystkie gminy i powiaty w Polsce otrzymają dofinansowanie. To dofinansowanie wynika właśnie z algorytmu, na który wpływ mają przede wszystkim planowane inwestycje na ten rok. I z tego algorytmu taka minimalna kwota, jaką mogą otrzymać gminy, podkreślę, wszystkie gminy w Polsce, to jest pół miliona złotych. Największe miasta mogą uzyskać do dziewięćdziesięciu trzech milionów. Łącznie w skali kraju jest to pięć miliardów złotych pomocy dla gmin i miliard dla powiatów. Powiaty również w zależności od inwestycji planowanych będą, otrzymają dofinansowanie, takie wyrównanie związane z potrzebami wynikającymi z epidemii koronawirusa. I szanowni Państwo, z tych wyliczeń rządu, z algorytmu przygotowanego przez Ministerstwo Finansów wynika, że te środki w kwocie trzynastu milionów złotych trafią tylko i wyłącznie do starostwa powiatowego właśnie tutaj w powiecie wołomińskim. Oprócz tego gminy także otrzymają proporcjonalnie, jak to wynika z algorytmu, środki w momencie, w którym ten program zostanie przyjęty i gminy o to zawnioskują. Na co te środki będą mogły być? No przede wszystkim na inwestycje, na wkład własny do inwestycji, bo często gminy, powiaty wskazują na to, że brakuje tych środków po teraz epidemii w związku z mniejszymi wpływami z podatków do budżetów samorządów. Te środki dziś są niezwykle pożądane przez gminy i powiaty i szacujemy, że w związku z tym, że ubytek samorządów w tym roku w dochodach powinien wynieść około czterech miliardów złotych łącznie w całej Polsce, we wszystkich samorządach, ubytek związany z mniejszymi wpływami z podatków, to te sześć miliardów rekompensuje ten ubytek. Dodatkowo także Daje dodatkowe środki na inwestycje. Dzięki temu te inwestycje, które są planowane w powiatach, gminach, będą realizowane. Dzięki temu firmy, które miały w planach realizację tych inwestycji, które wygrały przetargi, będą mogły je realizować, nie będą musiały zwalniać pracowników i dzięki temu utrzymujemy inwestycje lokalne, utrzymujemy lokalne przedsiębiorstwa i dzięki temu także jestem przekonany, samorządy po tej sytuacji wynikającej z koronawirusa wyjdą finansowo na prostą, bo dziś wszyscy potrzebujemy dobrej współpracy rządu i samorządu i tak naprawdę, szanowni państwo, w dziewięćdziesięciu paru procentach, jak to zawsze na Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu, projekty przechodzą jako pozytywna opinia samorządu. Tak jestem przekonany, że ta współpraca także dzięki temu programowi, dzięki temu wspólnemu wysiłkowi, żeby móc te inwestycje lokalne realizować, będzie się dalej układać jeszcze lepiej. Oczywiście bardzo często, jeżeli chodzi o relacje rząd-samorząd, w opinii publicznej pojawiają się te negatywne emocje, ale ich jest zdecydowanie mniej w takiej codziennej pracy i cieszę się, że inwestycje, które planował także starosta wołomiński, powiat, będą w tym roku mogły być realizowane dzięki pomocy rządu. Dziękuję bardzo.
Chciałbym jeszcze podziękować panu ministrowi za to, że znalazł czas, aby przyjechać w dniu dzisiejszym do powiatu wołomińskiego i opowiedzieć o tym programie. Wiem, że zainteresowanie wśród radnych, wśród wójtów, burmistrzów jest olbrzymie. Ja dzisiaj na sesji Rady Powiatu nadmieniłem o tym programie, że ten program ma być wdrażany, co spotkało się też z olbrzymim zadowoleniem ze strony radnych. Myślę, że te środki, które będziemy, o które będziemy mogli aplikować do pana wojewody, bo to za pośrednictwem pana wojewody będą wypłacane, w dużej mierze uspokoją finanse powiatu, ale nie tylko powiatu, bo również poszczególnych gmin. Proszę Państwa, z naszych wyliczeń wynika właśnie, że strata w, już teraz, tak, widzimy to, że na dzień dzisiejszy to jest około czterech i pół do pięciu milionów złotych, więc te trzynaście milionów, gdybyśmy otrzymali, a te środki mają być wypłacane stosunkowo szybko, więc pozwoliłyby na to, aby te inwestycje, które mamy rozpoczęte, były realizowane i aby nie było zagrożenia dla budżetu powiatu. Bardzo dziękuję Panie Ministrze za to. Dziękuję również Państwu za to, że znaleźliście czas, aby przyjechać do nas i za Państwa pośrednictwem ta informacja będzie mogła być przekazana do szerszego grona zarówno samorządowców w powiecie wołomińskim, jak również samych mieszkańców. Dziękuję bardzo. Jeśli są pytania, to oczywiście bardzo.
Można? Teresa Urbanowska, Życie Powiatu na Mazowszu. Chciałam zapytać o ten algorytm. Jak on, od czego on jest zależny? Od ilości mieszkańców, od zasobności gminy, czy, czy od czegoś innego?
Takim głównym warunkiem tego algorytmu jest planowane inwestycje, no bo zależało nam na tym, żeby te gminy, które zaplanowały inwestycje, mogły je zrealizować, no bo one są w trakcie przetargów, są być może gdzie indziej już w trakcie realizacji, żeby te inwestycje zostały zrealizowane. To, co samorząd planował, to żeby było zrealizowane i to jest główny współczynnik, ale również także kwestia rzeczywiście zamożności gminy, ale najważniejszym współczynnikiem jest kwestia inwestycji. Te gminy, które porównywalne gminy, jeżeli chodzi o budżety i porównywalne, jeżeli chodzi o, o liczbę mieszkańców, jeżeli któraś z tych gmin ma większe plany inwestycyjne, no to dostanie więcej ze względu na to, że zależy nam na tym, żeby te inwestycje w tej chwili, które są najważniejsze, dlatego żeby też przedsiębiorstwa lokalne funkcjonowały i mogły normalnie przejść i, i, i przez, przez tą całą sytuację koronawirusową, żeby mogło, żeby przede wszystkim wesprzeć te inwestycje. Więc najważniejszym współczynnikiem tu jest kwestia inwestycji.
Powiedział Pan, że będzie to trochę więcej, znaczy, że będą to większe środki niż zakładacie, że zubożeją gminy o wpływy z podatku. Na co gminy będą mogły przeznaczyć te pieniądze, które są ponad?
Wszystkie środki można przeznaczyć na inwestycje.
Aha, ale mogą na nowe, czy to cały czas są na te, na te zaplanowane?
To nie tylko środki są przechodzące na przyszły rok, więc nie trzeba ich wydatkować w tym roku.
Mhm.
To będzie ustalane jeszcze w relacjach z wojewodą, wnioski będą składane i będziemy czekać na te wnioski i one będą oceniane. Więc co do zasady przede wszystkim priorytet mają te inwestycje, które są w tej chwili realizowane oraz te, które będą niezbędne z punktu widzenia gminy.
I po... Powiedział Pan też, że gmina musi złożyć wniosek, ale że to jest też obligatoryjnie. Czy jak ktoś nie złoży, to nie dostanie, czy jak nie złoży, to też dostanie?
Wie Pani, no w wielu programach trzeba złożyć wniosek, żeby móc otrzymać środki. No tak samo choćby w programie, z którego wielu mieszkańców pewnie tutaj korzysta, pięćset plus. No, te środki się należą osobom, które, którym przysługują, ale z drugiej strony trzeba złożyć wniosek, więc to jest tylko i wyłącznie kwestia formalności ten wniosek. Jest to tylko i wyłącznie formalność, ale pieniądze są przyznawane na wniosek gminy albo powiatu.
Ja dziękuję.
Pan Marek Chrzanowski.
Ja chciałem zapytać, czy można te pieniądze przeznaczyć, pieniądze z Funduszu Inwestycji Samorządowych, tak?
Tak.
Na Fundusz Dróg Samorządowych?
Tak. Może być, można przekazać te środki
Można, tak? I jeżeli, jeżeli
Wkład
na, na wkład
są to
własny.
własny do funduszu.
inwestycje wieloletnie, dwuletnie też, rozumiem, że można.
Tak, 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 tak.
Wkład własny może być.
Bo problem polega na tym, że po prostu gminy niektóre nie startowały w ogóle w, w tych naborach, bo nie miały pieniędzy na udział własny.
No dostaną te gminy, które mają w tej chwili już zaplanowane te inwestycje.
Ja rozumiem, ale zaplanowane to są jednoroczne, jakby te do końca roku, prawda?
Czasami są też dwuletnie w ramach funduszu.
Mhm. Jeszcze mam jedno pytanie, bo pan jakby może nie z tym funduszem, tylko pan powiedział przed chwilą, że pan jakby współtworzył e, nowelizację ustawy dotyczące e, sesji zdalnych.
Tak.
Ja mam takie pytanie, bo jeżeli są zdalne sesje, jeżeli wszystkim się wszystko ogranicza, czy w ogóle rozpatrywaliście Państwo taki wniosek, by ograniczyć diety radnych?
A co to znaczy się ogranicza? Diety radnych to jest kwestia decyzji poszczególnych organów gmin, prawda?
No ja rozumiem, no ale podjęliście tylko decyzję o tym, że można y, prowadzić sesje zdalne i niczym innym się nie zajmowaliście, bo to są przepisy już szczegółowe.
Pani, wie pan, decyzje...
Ja rozumiem, że to samorządy opracowują, tak?
Tak, to już jest kwestia sam, samorządów.
Ale są jakieś wytyczne?
Przede wszystkim zależało nam na tym, że w sytuacji, w której jest epidemia i był przez pewien czas także zakaz przemieszczania się po kraju, to żeby administracja mogła normalnie funkcjonować, znaczy żeby te największe potrzeby administracji, także związane z decyzjami choćby budżetowymi rad gmin, powiatów, mogły być podejmowane i żeby prawo nie blokowało tej możliwości, więc jakby na tym nam zależało.
Dobrze, to ostatnie już pytanie w tej kwestii. Czy nie sądzi Pan, nie ma Pan wrażenia takiego, że właśnie ta nowelizacja o możliwości prowadzenia sesji zdalnych nie jest trochę nadużywana, bo już jest chyba czas i pora do tego, żeby powrócić do tradycyjnego prowadzenia sesji.
Pan co, że rzeczywiście sytuacja, w której te przepisy powstawały, była całkowicie inna, prawda?
Tak.
I myślę, że tutaj, no wiadomo, że jestem przekonany, że nie należy odwracać teraz tego prawa. To prawo zostało stworzone po to, żeby z niego korzystać, ale jako możliwość oczywiście.
Ale jako możliwość przeprowadzenia, no właśnie.
I w moim przekonaniu, tak jak wie pan, ja też brałem udział w, w przygotowywaniu przepisów, które odmrażały funkcjonowanie urzędów, tak? Tak jak na początku urzędy, działalność urzędów została ograniczona tylko i wyłącznie samorządowych do tych najpilniejszych spraw, no żeby wydać dowód osobisty, prawda, i tak dalej.
Mhm. No ja rozumiem, to pilne.
Tak teraz jest odmrożone.
Tak, no.
I w moim przekonaniu, tak samo jak premier dzisiaj mówił o powrocie do szkoły, tak i, i powrocie do innych dziedzin życia normalnego, tak i samorząd powinien zacząć funkcjonować już w taki sposób.
Czyli po wakacjach można przyjąć, że wrócimy do takiej, takiej pracy.
Jestem przekonany, że tak. Tak.
Czy są jeszcze pytania w temacie dzisiejszego spotkania?